Dobra, tak jak widzicie, słuchajcie, nie ma głosu. Nie wiedziałem, że w ogóle tutaj zabraknie głosu. Teraz podczas montażu widzę, że nie wiem, coś się stało z GoPro po prostu. Po naciśnięciu guzika nagrywało, ale bez głosu. Nie wiem, jak to nawet się wydarzyło. Będę musiał na bieżąco chyba od czasu, czasu, od czasu do czasu sprawdzać teraz, czy GoPro nagrywa, czy nie nagrywa. I don't know. Tak czy siak, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, ci, co nie wyczytali tego z moich ust. <laughs> Na pewno chciałem wam powiedzieć, jaki jest ogólnie plan na dzisiaj. I to, że w ogóle nie ma planu praktycznie, no bo pogoda jest jaka jest, my nie mamy za dużo do zrobienia. Mieliśmy tam do pozbierania graty z tego projektu ostatniego dużego, mieliśmy do, do, do pozbierania trochę no, narzędzi, po, pomóc klientowi przenieść sofy, jakieś takie pierdoły tak naprawdę i mm, tam miałem w planach pojechać do Stacha, pomóc mu ewentualnie przy, przy tym, co mu tam zostało do zrobienia. Szczerze? Coś na pewno chciałem powiedzieć o następnym tygodniu, jaki jest plan, ale tutaj już sam nie mam głowy, powiem wam szczerze. Na pewno planem na następny tydzień jest to, że mamy dwa nowe projekty, które zaczynamy. Jeden projekt zaczynamy w środę, drugi w czwartek, a tutaj chłopaka jednego lub dwóch będę zostawiał już na tym projekcie, który nam został z Winchester. Ogólnie jutro Adrian jedzie, to jest update już z ostatniej chwili. Adrian jutro jedzie tam przyszlifować ten plaster i przemalować go na raz. Byliśmy tam dzisiaj, też zobaczycie na koniec filmu, yy, zobaczyć tą posadzkę, jak ona wygląda, czy wysycha, czy jest wszystko ok. I ogólnie tam w miarę to, w miarę zaczęło to wysychać. Postawiliśmy tam wegetator, ale to zobaczycie już na koniec. Ja od tego momentu ogólnie to przyspieszę, bo szczerze nie pamiętam, co chciałem <laughs> powiedzieć, więc jest ogólnie zabawnie, więc yy, pauzujemy i przyspieszamy ten moment.
Gdzie stepą?
Potoczył.
Gdzie, co ze stepa zrobić tam za szafką?
Stachu, Stachu jest tak troszkę niż.
Ale no nawet no ze stepa nie zrobię ja coś tam, żeby tam dojść.
Tak, zapomniałem.
No, może i dasz radę, ale a
Może? Może i dam radę.
Może się wyciągniesz bardziej.
ja no, na palcach stoję.
No i tam jeszcze kurwa ten, pomalować.
Słuchajcie, płytki wjechały. Zobaczcie, jak się automatycznie kuchnia zmieniła. No oczywiście trzeba będzie pofugować, ale my dzisiaj nie będziemy ich fugować, bo ten klej, który został zakupiony z Top Tiles, On nie wyschnął. On nie wyschnie jeszcze. On potrzebuje z dobrego dnia, żeby tam się utwardzić z tyłu. On jest po prostu jakiś taki miękki, nie? Nie wiem, co jest z tym klejem, ale to jest chyba po prostu problem wszystkich gotowych klei. Więc yy, wpadniemy tu, nie wiem, kiedyś tam po pracy po prostu tylko pofugujemy i do widzenia, nie? Gniazdko zostało przeniesione, bo było za blisko zlewu. Zlew został podłączony, to wszystko inne już działa. Jedziemy na śniadanie, słuchajcie, zostawiamy ten bałagan. E, pokażę wam, jak wrócimy, jak wygląda cała reszta mieszkania, bo już są dywany położone, ale to za chwilę.
To ja samopoziomająco zrobiliśmy, nie?
Kurwa, nie chcę facet koker. Pierdolę Stachu.
Czy ja dam radę to dzisiaj zjeść? Smacznego. Zapomnieli o mnie. Halo? Halo? <laughs> Tak po prostu żeście sobie poszli? <laughs> Tak. Gadamy, gadamy, gadamy i nagle poszli. Ej. Staku się rozgadał. O Polsce trochę rozmawialiśmy, słuchajcie. Porównywaliśmy, jak to wygląda tu, jak to wygląda tam w wielu różnych elementach życia. No to powiem wam szczerze, nie wiem. Czasami myślę tak, czasami myślę tak. Lecimy na robotę. Musimy ogarnąć wszystko, co mamy, pozbierać graty, przenieść klientowi kanapy. No i, i co? I dzisiaj to będzie taki dzień praktycznie, wiecie, organizacyjny. Trzeba będzie poprzenosić graty głównie, nie? Może właśnie znajdziemy czas na to, żeby jechać do tego Winchester. Jest pół do dziesiąta, więc bardzo możliwe. Let's go. Słuchajcie, a to nie jest żadna promocja. <laughs> Po prostu dostałem w prezencie. Very elegancko. Gdzie stała na półce i czekała na lepszą okazję. Arek, powiedz, ale powiedz, powiedz szczerze, jak...
Nie! Nie, <laughs> nie, nie, nie jestem gejem.
<laughs> Chciałem się zapytać, jak bardzo mnie lubisz, a nie...
<laughs> Od razu ci mówię, kurwa. <laughs> Ja nie wiem, kurwa.
<laughs>
Ja nie wiem, co ty chcesz powiedzieć.
No siedzisz bardzo blisko.
No,
Słuchaj.
ja pierdolę.
A...
Kurwa, siedzę na pace następny. Ni chuja.
Chodź tutaj do mnie, chodź.
Nie, kurwa.
Chodź, nie bój się, ale ja ci krzywdy nie zrobię.
Zostaw mnie. No ja wiem, wyobrażam sobie, kurwa.
Nie wiem, czy słyszycie to, co słyszę, ale to jest Mikołaj chyba jedzie. Trochę wcześniej w tym roku. Nie, słuchajcie, w tym kraju jest taka tradycja, przynajmniej tutaj w tym mieście, że jak jadą złomiarze, to dzwoneczkiem dzwonią, wyprzedzają tak jakby przed sobą, zanim dojadą, że są w pobliżu. Jak ktoś ma jakiś złom, to wtedy wie po tym dzwoneczku, że są blisko i że może im to oddać. Chciałem ich upolować, ale gdzieś zniknęli. Może właśnie coś pobierają, więc jak tylko się pojawią, to spróbuję dla was nagrać. <laughs> Zobaczcie, jedzie Mikołaj.
<laughs> Czajcie? I zbiera metal. Elegancko. <laughs> Tam jest. Mówię, farba przecież w garażu nie malowaliśmy.
My tam jak wynosiliśmy, my jak tam wynosiliśmy, to też trochę je, wiesz, którąś stronę tam.
Aha. Pięknie.
Ale nie było wyjścia.
Słuchajcie, kanapy wjeżdżają, one za chwilę będą poustawiane. Zmienia się wszystko. Już tam dalej nie będę pokazywał, bo już są ten... E, przebudowa kuchni już jest, już są e, rzeczy wkładane do szuflad i tak dalej, ale pięknie to wygląda. Słuchajcie, pięknie. Pięknie. Naprawdę. Pięknie. Zaczyna tutaj e, wchodzić życie, słuchajcie. <laughs> Elegancko. Dobra. Gdzie jedziemy na wycieczkę?
No najpierw do Magneta chyba, nie? Nie?
Nie, najpierw do Karola.
A do Karola najpierw.
Karola, żeby powiedział...
Co to jest? Co w trawie błyszczy?
Tak. No, i, i, ja cię bardzo przepraszam, ale trochę kultury. Wiecie co? Ci kierowcy niektórzy to chamy normalnie. Drzwi jej zamknąłem, żeby mogła przejechać, a ona tam jeszcze... Nie? <laughs> Niech się cieszy, że tylko tak. Mogłem ją zatrzymać, wyciągnąć z auta, <laughs> kazać się przeprosić. Co ty robisz?
Może coś ci tu lata, kurwa.
Coś brzęczy u nas w samochodzie. Dobra, jedziemy do Karola, a później do Magneta. Dobra, z update'u takich e, ważniejszych. Karola nie było w pracy, garaż zamknięty. Karol pojechał. Jest, jesteśmy pod, pod magnetem, słuchajcie. Oddamy panele, które zostały z tej kuchni. E, tylko muszą być nieuszkodzone, więc mam nadzieję, że się nie uszkodziły teraz, bo tam coś dzwon, dzwonnęło. Także zaraz zobaczymy, co oni powiedzą, jak to zobaczą. Let's go. Hello. What's happened to the previous guy who used to work here?
Gone.
Gone.
Yeah.
Okay, so you're not taking those panels then?
Uh, no, those ones can't take now.
Okay, only those two boxes.
Only one of those there.
Guys.
Yeah. Yeah, no, it's gone, mate.
Okay, thank you. E, chłopacy, ja tak czułem, widzicie? Mówiłem. A tu, tu uciekły z trzy osoby z tego miejsca. W tym momencie już wiem. Nawet nie ma tego gościa, co był na magazynie. No, ten dziadek jest nowy, nie? Te panele, które nie są w boksie, niestety muszą tu wrócić na wana, bo oni ich nie chcą. Tylko te w boksach. Dobra. Także dwa duże panele wracają i zrobią mi refund na konto, także... Nie, nawet nie wiem, ile są te panele, zaraz się dowiem i powiem wam. Dobra, słuchajcie. Update jest taki, że mam następnego subskrybenta i to menadżer. Menadżer tego depo, proszę państwa. Także teraz pani menadżer będzie nas oglądała i podziwiała nasze przyszłościowe prace i projekt. <laughs> Poza tym panel jeden czterdzieści funtów z groszami, także nie jest drogi tak naprawdę ten panel. Czyli osiem dych wraca do klienta. Super. Lecimy. Słuchajcie, zanim dojedziemy, to jeszcze Zawitam do Karysa. Ale nie zgadniecie po co. Bo chcę kupić prezent dla klienta, u którego robiliśmy. Mam nadzieję, że się uda. Wydaje mi się, że Karys chyba zmienił logo. Czy mi się tylko wydaje, słuchajcie. Jesteśmy. A gdzie to jest teraz? Teraz się okaże, że to mruga? Nie mruga, ledy są ok. Ale zobaczymy, gdzie to jest. Czy to jest? Czy tego nie ma? Jest. Ale nie wiem, czy jest w stoku. Zaraz zobaczymy. No i mam to. Szybko poszło, słuchajcie. Zobaczcie, jaki piękny prezent mam dla klienta. Bo jest to bardzo dobry klient. Kupiłem mu Echo Show z Alexy. Mam takie same w domu. Jestem bardzo zadowolony. Mamy i filmy na tym, i muzykę, i radio, i wszystko. I datę, i godzinę, i budzik. Wszystko możecie ustawić dzięki temu. Nie tylko do tego gadacie, tylko to do tego do, to was też gada i jeszcze, jeszcze może pokazać na ekranie. Także cena na dzień dzisiejszy to tylko pip, pip. Zobacz, co? Te całe płyty zostają, słuchajcie, te oklejone jeszcze. Na razie. Nie wiem. Ja bym je wstawił na razie do garażu. <laughs> Nie do mojego garażu, do klienta garażu wstawimy te. Ale jaja. Idziemy zobaczyć, co słychać na robocie, czy wylewka wyschła, czy nie wyschła. Psy szczekają, także chyba domownicy są w domu. Zobaczymy, co to będzie. Let's go. Dobra, słuchajcie, więc plaster dosycha. Na tym małym grzejniczku trochę tam dosnął, ale jak widzicie, sporo jeszcze jest miejsc. Ale wydaje mi się, tu jest w ogóle mleczko. Chłopaki prawie się przejechali, szpagat zrobili. <laughs> Trzeba delikatnie stawać. Ogólnie jest ok. Posadzka się wylała, tu jest taki malutki przeskok, tak jakby. No bo jednak tu była bardzo duża dziura. Ale, ale jest ok, wystarczy. Także myślę, że jutro mu, jeżeli tutaj Adrian by chciał przyjechać i miałby farbę i wałek, ja nie wiem, czy my takie rzeczy mamy na samochodzie.
Nie, u Stacha bym musiał od Stacha wziąć.
No. Od Stacha musiałbyś wszystko wziąć.
Chodźcie, Duluxa farba.
I papier, i nawet żyrafę musiałbyś ode mnie wziąć. I odkurzacz.
Ja to wiesz, co najbardziej lubię?
Będziemy musieli to uzgodnić.
Papier ścierny i rękę dobilowaną. Moim zdaniem.
Nie, to trzeba żyrafą przejechać. Ale by doschło. Teraz jak ten wentylator postawiliśmy drugi, to tu już w ogóle się ciepło zrobi w środku. Uważaj na białe szczególnie, nie? Bo to białe się śliskie robi. Także będzie, będzie może białe na poniedziałek. W ogóle wszystko białe. Nie?
Tak.
Dobra, to będzie trzeba uzgodnić szczegóły i wtedy będziemy działać. A na tą chwilę muszę wam powiedzieć, że wygląda w miarę, wysycha, a będzie wyglądało jeszcze lepiej za dwa dni. <laughs> Dobra, to tyle z update'u, muszę porozmawiać z klientką. Trzeba powiedzieć, że mamy bardzo zadowoloną klientkę. A się trochę bałem. A jak usłyszała, że Adrian będzie jutro, to już w ogóle jest szczęśliwa. Naprawdę. No, się rozgadaliśmy. Możemy już wracać, także jest pięknie. Klucze tam zostawiłem w drzwiach. Tam będą, bo drzwi zostawiłem otwarte. Także słuchajcie, będziemy się chyba żegnać. Albo się pożegnamy już, jak dojadę tam z powrotem do klienta i mu handover ten głośnik. Zobaczymy jego reakcję. Co powie.
Hi, can I take your order for you?
Hi, can I order three meals? All of them...
No, sorry. Yeah?
<laughs> All of them double quarter pounder, please. Medium.
Yeah, medium or large? What drink do you
Uh, medium, please. Three of them.
Yeah, what drink?
What drink?
Cola.
Cola. Coke, Coke and water.
Yeah, anything else?
No, thank you.
Thank you. Turn around to the next window.
Bye now.
Thank you.
Nie przyjebiesz to, kurwa?
Nie. Oj, Arek, Arek, to jest normalnie.
Się nie kupi, się nie wyrzuca, go trzeba
<laughs> Zobaczcie, idę z tym do klienta. Zobaczymy, co powie. <laughs> Zróbmy live. Żeby tylko się bateria nie wyłączyła.
Come in.
Look what I have for you.
Gosh. Oh, is it? Oh, this is the Echo. Wow.
Yes.
Are you sure?
So, yes, I'm one hundred percent confident.
<laughs> That's very, very well.
You need to connect this to the socket
Yeah.
and, uh, and connect to your uh, Amazon.
So this is, so the, what I'm trying to, I'm just setting up the, T, the Fire T V at the moment.
Yes, you need to connect the Wi-Fi to it as well.
Oh, wow. Yes, amazing. <laughs> Brilliant. Oh, thanks very much.
Happy?
Very.
Honestly, you will enjoy.
Oh, yeah.
It's cool stuff and good speaker same time.
This is, this is state of the art, isn't it?
Mm-hmm.
<laughs>
As well. It's connecting. Mam się tych desek już spakować? <laughs> W poniedziałek zabierzemy.
Kurwa, ja ledwo chodzę do chuja.
Hey, keep your language, gościu. Keep your tongue down. Klient jest pod wrażeniem technologii ogólnie.
Tak?
Naprawdę, wiecie, wiecie w tym, ale w tym pomieszczeniu jak ona gra.
Ustawiłeś mu?
To jest świetny głośnik, ja bardzo polecam, słuchajcie, jeżeli nie macie tego jeszcze w domu, to, to e, mogę wam to zaproponować, bo ja sam mam to w domu i klient to teraz ma, odpaliliśmy, połączył się, chwilę to zajęło.
No jeszcze nie ma.
Muzyczka pięknie rozświetla ten piękny dzień jeszcze, który nas tutaj zastał, bo słoneczko przyszło.
I co? Będziemy się żegnać. To już chyba koniec na dzisiaj, co?
Tak.
To była piękna przygoda, słuchajcie. Jeszcze raz zobaczymy się po weekendzie. Miłego weekendu wam życzę pozostałego, bo będziecie to oglądać w sobotę. Więc co? Do zobaczenia.